Będę miał tutaj w John Deere bardzo spory problem do rozgryzienia odnośnie hydrauliki. Zresztą znacie temat, czasami mi się gdzieś tutaj ta hydraulika podczas pracy rozłączała. Co, będziemy siedzieć tu?
Będziemy siedzieć.
Wyłączę ją, traktor poczeka chwilę, włączę, działa.
A to, a to nie rozsiewać do nawozu, że się zawinie i wróci do domu.
No. Kompletnie nie jestem w stanie dojść, co jest powodem. Także se siedzimy. Nocka w traktorze. Przewód taki od akumulatora główny i tam masowy wymieniłem cały, bo stwierdziłem, że może to to, że coś tam się dzieje.
Bo przyjdzie czas przeprosić J C B.
Styczniki tutaj z tyłu przegrzewały się lekko, albo takie były bardzo gorące. Wymieniłem na nowe, jest ok. A problem jest dalej, więc y, trochę mi to nie na rękę podczas takich wyjazdów, bo wyjeżdżam, chcę to zrobić jak najszybciej, a okazuje się, że, że stoję w polu.